TVG-9, Klaudiusz Wesołek, witam serdecznie. Skąd i kiedy wzięli się Ukraińcy na świecie? Temat dosyć popularny i <laughs> zdania bardzo rozbieżne. Od starożytności do XX wieku. No niektórzy uważają, że właśnie tak powstanie Ukrainy, Ukraińców jako narodu to XX wiek, a tak naprawdę to nie powstanie, tylko że Ukraińców wymyślili no według Rosjan Polacy, według naszych endeków Niemcy, że to naród wymyślony. No i no te takie twierdzenia, no myślę, że zostały obalone przez tą wojnę. No, Ukraińcy pokazali zdecydowanie, że jednak są narodem i potrafią zaciekle bronić swojej niepodległości przed no wielkim imperium. Także no chyba tutaj dyskusji nie ma. Jeśli chodzi o tą starożytność, no to też to wszystko naciągane teorie ewidentnie. No, na Ukrainie teraz chyba no, najpopularniejsza, dominująca teoria, że no, Ukraina to jakby kontynuacja Rusi Kijowskiej. No dla mnie to też naciągana teoria, już o tym mówiłem, pisałem, że Ruś Kijowska nie była państwem ani etnicznym, ani narodowym, żadna tam wspólnota narodowościowa się nie wytworzyła. Może by się wytworzyła, ale to Ruś się szybko dość rozpadła na różne Rusie, głównie kolorowe, ale też się nie rozpadła ani na narody, ani pod jakimkolwiek kryterium etnicznym. No to był akurat układ sił ówczesny. No, później dopiero te poszczególne ziemie ruskie zaczęły się ze sobą tam w sąsiedztwie łączyć, ale to już nie zaczęły się łączyć w jeden naród. To później dopiero było zbieranie ziem ruskich, ale to już takie bardzo ideologiczne. Natomiast wcześniej no, zaczęły się łączyć, ale w różne narody. No i dla mnie takim ojcem albo praojcem narodu ukraińskiego jest zdecydowanie król Daniel, Danyło. On zwany jest Galickim, ale Akurat no, ziemia halicka też była pod jego panowaniem, ale akurat z nią miał najwięcej problemów. Tam panowie haliccy go ciągle zdradzali, robili mu różne problemy, a sam pochodził z Włodzimierza i był początkowo księciem włodzimierskim. Ktoś powie, chyba twój stary. No tak, mój tato też pochodził z Włodzimierza i król Danyło także. I był księstwo włodzimierskie to był taki Wołyń, ale wielki, wielki Wołyń. Oprócz tego, co dzisiaj rozumiemy, czyli przedwojenne województwo wołyńskie, czy dzisiejszy obwód wołyński i rówieński na Ukrainie, to był znacznie większy obszar, większość Polesia obejmował, połowa Podlasia, Chełmszczyznę, także to było bardzo duże księstwo. No i na pewien czas zajął także Kijów, no księstwo kijowskie. Tam Tatarzy go szybko wykurzyli stamtąd, ale miało to takie właśnie bardziej symboliczne znaczenie, że on właśnie objął też tron kijowski. I od jego czasów możemy mówić o narodzie ukraińskim, chociaż się nie, on wtedy narodem ukraińskim jeszcze nie nazywał, ale no już pewne poczucie narodowe zaczęło się tworzyć. Tylko no ja bym tu dodał, kiedyś od Ukraińców słyszałem takie określenie jak naród średniowiecznego typu i mi to bardzo pasuje. Tak, Ukraińcy jako naród średniowiecznego typu, no można powiedzieć, że istnieli już w czasach króla Daniela, króla Danyły, a później takim no już ojcem nowoczesnego narodu, chociaż może jeszcze wtedy do końca nieukształtowanego, był dla mnie Konstanty Wasyl Ostrogski. Tak, magnat Rzeczypospolitej, prawosławny, ruski. Nie nazywał się wtedy ukraińskim, ale ruskim magnatem. Uważał się ewidentnie za kogoś odrębnego od Rosji, związany ze Rzeczpospolitą, ale Polakiem zdecydowanie się nie czuł i zaczął w swoim Ostrogu budować kulturę ukraińską jako tą ukraińską kulturę wyższą. Tak? Także już wtedy zaczęła się no, taka nowoczesna świadomość narodowa ukraińska tworzyć i wcale nie właśnie za powstań Chmielnickiego, bo to też jest teoria, że powstania Chmielnickiego stworzyły Ukraińców, co też nie jest prawdą. One właśnie w dużej mierze zrujnowały to, co zaczęło się tworzyć. Zresztą ten okres się nazywa po powstaniu Chmielnickiego Wielką Ruiną, tak Ukraińcy to nazywają. No chociaż powstania te stały się elementem legendy, ale tak naprawdę to takim ojcem w dużej mierze nowoczesnego narodu ukraińskiego był właśnie książę Ostrogski. No, oczywiście to jest taka główna postać, bo wówczas było takowych więcej. No, można powiedzieć, że dużą rolę odegrał hetman Sahajdaczny, także Petro Mohyła w tworzeniu tego właśnie ukraińskiego prawosławia. Natomiast no, taką główną postacią jednak był Konstanty Wasyl Ostrogski, a i jest on dla mnie jakby drugim obok króla Daniela ojcem narodu ukraińskiego. No i ostatecznie oczywiście Taras Szewczenko, Ukraina pod zaborem, poeta. No u nas w okresie romantyzmu też poeci, wieszczowie wielką rolę odgrywali jakby w no, przetrwaniu narodu, w jego rozwoju, ale no, rola Szewczenki no, była gdzieś dla Ukraińców bardziej istotna niż dla nas Mickiewicz czy Słowacki. Dla nich to był no, wówczas naprawdę ojciec ich narodu. Oczywiście nie tylko, to też taka główna postać symboliczna, no była Łesia Ukrainka i różni inni, ale właśnie on ostatecznie tak uformował świadomość ukraińską, naród ukraiński i spowodował to, że ta świadomość poszła w lud, że zarówno no, z tym, no, z narodem ukraińskim zaczęły się utożsamiać zarówno te warstwy wyższe, jak i lud. No oczywiście to nie był jeszcze definitywny koniec formowania się narodu ukraińskiego. Później było jakby dołączanie kolejnych regionów, no bo początkowo Ukraina to był kraj nad Dnieprem, nad środkowym biegiem Dniepru, bo już za Porogami było Zaporoże, <laughs> którego Ukrainą nie nazywano. I dopiero stopniowo, stopniowo ta świadomość, która tam się wytworzyła, no, przechodziła dalej. Stosunkowo niedawno na przykład no, Huculi stali się no, tak definitywnie częścią narodu ukraińskiego. Są wręcz bardziej ukraińscy czasami niż Ukraińcy. Natomiast no, jeszcze do dzisiaj jest kwestia sporna u Łemków czy Poleszuków. Tam część się zukrainizowała, część tam gdzie indziej szuka swojej tożsamości, swojej świadomości. Tam nie wnikam, kto ma rację akurat. Ale jak mówiłem, te trzy postacie dla mnie się wysuwają na czoło, czyli król Daniel, Konstanty Wasyl Ostrogski, no i jego czasy oczywiście, i później Taras Szewczenko i inni. I już za Tarasa Szewczenko już istniała nazwa Ukraińcy. Pojawiła się ona właśnie do końca nie wiadomo kiedy, bo wcześniej tam się tam ruskimi czy Rusinami nazywali ci ludzie. Profesor Serczyk twierdzi, że to po podziale Ukrainy, kiedy Rosja zajęła prawy brzeg Ukrainy i tam zaczęli się osiedlać no, moskiewscy osadnicy, którzy nazywali się ruskimi. No, dla odmiany właśnie tamci ludzie się nazywali Rusinami, już nie ruskimi, tylko Rusinami, ale to też było podobne. No to chcieli jednak zaznaczyć, że są kimś zupełnie innym, innym narodem czy ludem jeszcze i zaczęli nazywać się Ukraińcami. No, oczywiście to pojawienie się nazwy to nie oznacza, że akurat w tym momencie Ukraińcy jako naród powstali, bo jak mówiłem, formowanie się narodu trwało od króla Daniela poprzez księcia Ostrogskiego do Tarasa Szewczenki, a później jeszcze długo trwała jakby samoidentyfikacja w innych regionach poza tym regionem, który już z dawna się Ukrainą nazywał. No to tyle. To jest moja taka subiektywna wersja. No ciekaw jestem opinii innych.